Reagujemy na bieżąco. Nasi fani na Facebooku powiedzieli, chcemy Adriana Dembińskiego, więc jest z nami. Dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć.
No co to dużo mówić, ty jesteś dobrym przykładem tego, że czasem pech i czy to kontuzja, czy sprawy jakieś tam osobiste jednego mogą być szczęściem drugiego. Wcześniej pamiętam dwie konsultacje szkoleniowe, na które byłeś powołany, za każdym razem przyjeżdżałeś kontuzjowany. No ale teraz, gdy okazało się, że w ostatniej chwili wypadli na ostatniej prostej nam zawodnicy, dołączyłeś właściwie możemy zdradzić kulisy kuchni, 23:30 telefon, o 8 rano potwierdzenie, jestem.
Jestem, tak, zgadza się. Potem druga rano pociąg i o 10 byłem tutaj, nie? W dramatycznym stanie, ale byłem.
<laughs> Nie przespana noc, ale chyba i tak solidnie potrenowane.
Solidnie, solidnie, tak. Drugi trening zwłaszcza, to już w nogi weszło, poczułem. Pierwszy trening to jeszcze takie rozbieganie, poczucie nogi, poczucie boiska, piłki, ale ten drugi trening naprawdę w nogi wszedł już, nie?
Jak wrażenia, jeśli chodzi o grupę? Chyba już widać, że towarzystwo powoli się zżyło i też na boisku zaczyna coraz bardziej żreć.
Tak, no żyjemy, żyjemy i jest i trochę śmiechu i tam trochę zabawy w tej piłce, tak, już mniej więcej znamy się imionami jeszcze, wiadomo, nie ze wszystkimi, ale idzie to w dobrą stronę i coraz więcej zabawy jest z tego, tak, no ale to jest zaangażowanie, pokazujemy, że każdemu zależy, tak.
No jesteś dobrym przykładem tego, że właśnie można gdzieś tam w ostatniej chwili, grając sobie w piłkę również w szóstkach, wskoczyć na taki poziom reprezentacyjny. Tak szczerze, na razie nie myślicie o tym, kto ostatecznie załapie się do tej kadry, czy gdzieś tam jest ta świadomość, że jest was tutaj 24, a 15 pojedzie do Sarajewa w czerwcu?
Znaczy ogólnie staram się o tym nie myśleć, tak, jestem jak na razie tutaj, jest nas 24 chłopaków i myślę jak na razie o dobrej zabawie, przygodzie. To jest pierwsze takie spróbowanie moje większe, tak, więc zobaczyć i zebrać jak najwięcej doświadczeń z tego wszystkiego. No a co będzie potem, to będzie potem. Będę się cieszył, jak pojadę na Euro, tak? Będę mógł reprezentować mój kraj i będzie naprawdę fajna przygoda. No ale jak na razie jestem tutaj i o tym staram się nie myśleć, tak?
No to jeszcze przed nami sezon wiosenny Ligi Bemowskiej w Warszawie, bo ty jesteś zawodnikiem Połczyn Brothers Warszawa.
Zgadza się.
Jakie plany i ambicje zespołu? No bo ostatnio znowu trzecie miejsce w Superlidze Zimowej i gdzieś tam ciągle jesteście blisko, ale ciągle czegoś brakuje. Czy tym razem już jakby uda się tą walkę skutecznie nawiązać z wielkimi faworytami sezonu?
Znaczy faworytami. No moim zdaniem damy radę jakąś ta walkę z dołem tabeli nawiązać. Z górą nie wyobrażam sobie na tą chwilę, ale z dołem damy radę tam pod spadek, coś powalczymy, nie?
O, to widzę, że tak powiem, obniżone oczekiwania przed tym sezonem. No dobrze, zobaczymy, zweryfikujemy. Poziom ligi powinien się rozwijać, a w takim razie co? Do końca zgrupowania, przede wszystkim bez kontuzji. No
Bez kontuzji, bez kontuzji.
i oby to znalazł się, abyś ty też znalazł się na tej liście, tobie również tego życzę. Bardzo dziękuję. Powodzenia.
Dzięki, dzięki wielkie.